Rozpoczynamy kolejny sezon w rajdowych samochodowych mistrzostwach świata. Rok pełen wyzwań przed nami, ale też nowości. Będę startował nowym dla siebie samochodem Toyota GR Yaris Rally2, obsługiwana przez polski zespół, polską ekipę techniczną Rally Lab Technology. Przyznam, że mam duże oczekiwania względem tego zespołu, ale to ambitni chłopcy z dużą pasją do rajdów i z dużym również doświadczeniem, więc mam nadzieję, że dostarczą mi tak samo szybki albo jeszcze szybszy samochód od tego, którym startowałem w ubiegłych latach. Na pewno wielkie wyzwanie przed nami, bo startujemy w klasie WRC2 Challenger, najliczniejszej klasie, a na pewno w klasie, w której konkurencja jest piekielnie mocna. Już w ubiegłym roku stawka była potężna. Ten rok zapowiada się również no, ambitnie dla nas. Będziemy walczyć z najszybszymi kierowcami na świecie, więc to jest coś, co lubimy, coś, co nas motywuje, coś, co nas cieszy i na pewno wywołuje uśmiech na twarzy. Jesteśmy gotowi do tego wyzwania. Cieszę się, że po 6 sezonach zakończonych na podium ponownie stajemy przed sportową szansą, której by nie było bez zaangażowania moich wieloletnich partnerów Orlen SA, czyli partner tytularny, partner techniczny Delphi oraz Orlen Oil. Te współprace są oparte na wielkim zaangażowaniu. Bardzo dziękuję tym firmom za to, że mogę robić to, co kocham. Postaram się odwdzięczyć oczywiście swoim zaangażowaniem, swoją motywacją i wynikami. Nasz tegoroczny program startów to 7 rund, czyli startujemy w pełnym cyklu Mistrzostw Świata WRC2 i WRC2 Challenger. Zaczynamy od połowy marca, w zasadzie końcówki marca. Start w rajdzie Safari to nie nowość dla nas. Byliśmy tam już trzykrotnie, trzykrotnie przecinaliśmy metę jako zwycięzcy. Mam nadzieję, że również tym razem będziemy walczyć o zwycięstwo. Natomiast to, co dodaje nam sił, to mi osobiście, to zaangażowanie mojego zespołu. Zespół Orlen Rally Team to zespół z pasją, dużą motywacją, nie bojący się ciężkiej pracy, bo tego wymagają Mistrzostwa Świata. Jesteśmy gotowi, a jak będzie? Zobaczymy. Na pewno nie możemy się doczekać.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.